Zmęczony pracą? Nie wiesz, co zrobić ze swoim urlopem? Skorzystaj z bogatej oferty usług firmy Jungle Malaria. Już po chwili od wykupienia naszej oferty zastąpimy sztywny garnitur hawajską koszulą i wygodnymi spodniami. Jesteśmy pierwszą firmą na świecie, która wprowadziła do użytku ekonomiczne muszle klozetowe.
To obrzydliwe.
Na pewno przypadnie Państwu do gustu wysokiej jakości obsługa i bogate wyposażenie naszych toalet.
Ech, stary, chyba żygnę.
Jesteśmy pięciogwiazdkowym hotelem w sercu dziczy. Nasi goście i dzikie zwierzęta to jedyne żywe stworzenia w okolicy. Wszyscy nasi goście mogą skorzystać z całkowicie bezpiecznych szlaków turystycznych bez przewodnika. Zapewniamy, że w pobliżu hotelu nie może się Państwu stać krzywda. Przebywając w okolicach naszego hotelu, na pewno znajdą Państwo miłość swojego życia.
Gapisz się na moją kobietę.
Znalezienie idealnej pary to tylko kwestia czasu. Hello, przystojniaczku, zabawimy się? Chodź do mnie. Nie wszystkie związki są idealne. Na szczęście my jesteśmy. Jungle Malaria. Odkryj swoje dzikie ja.